To dwa takie są w samorozwoju hasła, których rzadko rozumiem. Bądź sobą i otwórz się. Nie? Co bądź sobą, czyli jak ja lubię czytać książki i nie rozmawiać z ludźmi, a już broń Boże wystąpień publicznych, to bądź sobą znaczy siedź tam po cichu, nie?
No.
A w domyśle oznacza to bądź sobą, czyli użyj wszelkich swoich potencjałów. Nie staraj się wykorzystać to, jakie masz dary czy talenty. A drugie to otwórz się, to właśnie oznacza, że ujawnij nie tylko tę fasadę, nie? Otwórz przyłbicę i pokaż tę miękką część siebie trochę, nie? Rozepnij zbroję, postaw na boku i pokaż, że masz siniaki, nie? Że to nie oznacza, że jesteś słaby, chce ci się płakać, czy to, że nie widzisz rozwiązania, to nie jest koniec, nie? Że też możesz nie wiedzieć czegoś, nie umieć. Właśnie, że wyzwalające jest pokazanie tego, co zawsze chowałem. To znaczy otwórz się, że mimo tego, że pokazałem siebie takiego niechcianego, to ludzie mnie zaakceptowali. To jest, myślę, ta największa magia.